Wiesz, co to jest? Wiesz, co to jest?
No ślizgawka nasza.
To jest ślizgawka. To jest 5-litrowy niebieski Johnny Walker, którego ja wygrałem. O! Nie ma nawet...
Nie no, szansa jest, nie gadaj.
Nie, szansa jest. Oczywiście, Tomek, dajemy ci szansę, żebyś tu się trochę poślizgał. Nie będziemy cię powstrzymywać za mocno.
Tomek wiedzie tylko, mi się wydaje.
Ty masz lekkiego kłada, to sobie dasz radę.
Jakby się tak dobrze rozpędził, to na pewno by poszło.
Najważniejszy jest rozpęd, właśnie. Zresztą, jak widać, tutaj są ślady. Ktoś już tutaj na tym lodzie się bawił. Prawdopodobnie poniżej pół kilo ważył, ale pół kilo czy 400.
Jaka to różnica?
Względna teoria względności, która działa.